Od dzisiaj w mojej ofercie znajdziecie warsztat samochodowy położony w miejscowości Piła Pierwsza obok Truskolas. Zapraszam teraz do środka, abyście zobaczyli, jak wygląda warsztat. Jeżeli chodzi o warsztat, no to mamy tutaj halę z podnośnikiem kolumnowym, między innymi znajduje się też wyważarka kół, e, urządzenie do obsługi klimatyzacji. Przejdźmy dalej. Tak jak wspomniałem, warsztat może obsługiwać nie tylko samochody osobowe, ale także ciężarowe. E, mamy tutaj właśnie kanał do obsługi samochodów osobowych, jak i ciężarowych. Zatem jest to na pewno duże ułatwienie, jeżeli chodzi o prowadzenie działalności gospodarczej. Jak widzicie, nie potrzeba niczego więcej do prowadzenia warsztatu samochodowego. Zatem jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie właśnie tutaj prowadzić swój biznes, zapraszam Was serdecznie do kontaktu, abyście mogli dowiedzieć się więcej i umówić się na prezentację.